Siemanko, z tej strony 3Mask, witam Cię na moim kanale. Zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka serii Start Your Engine. Bang!
Whooped it, bitch, I'm outside of some movie. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like loose leaf. Bitch, I'm by my chicken like it's a two-piece. You can have your bitch back, she a groupie. She just swallow all my kids in a two-seat. Swagged out, familiar, we bringing them gas out. I still got some racks stuffed in the trap house. Off the 42, I'm blowing her back out. I'm back on my bullshit, spin back with a full clip. They say I'm moving ruthless, and my shooters, they shooting. I won't take her to roof, Chris. I get the breeze, then it's adios. If I'm with your trees, then she give it though. When I see police, then we gang low. That's another piece, that's another zone. Ice in the VVs, now she down to get treachy. I got all this water on me like Fiji. Bitch, I'm posted up with hats and the sleazies. Whooped it, bitch, I'm outside of some movie.
No to tak, dziś przeniesiemy się za kierownicę Audi S3 Limousine z 2016 roku. Prawdziwego wariata na drodze, ale zanim ruszymy, zaczniemy od trzech fascynujących ciekawostek, które dostarczył mi Grzesiu, mój serdeczny przyjaciel, także pozdrawiam go. Ciekawostka numer 1. Ten model napędzany jest dwulitrowym silnikiem turbo o mocy 310 koni mechanicznych. To nie tylko robi wrażenie, ale też gwarantuje naprawdę ekscytujące doznania za kierownicą. Ciekawostka numer 2. Warto zaznaczyć, że silnik z grupy CJX, którego napędzają, są znane ze swojej niezawodności i co ciekawe nie połykają oleju. <laughs> To oznacza, że możesz cieszyć się mocą bez obaw o dodatkowe zabiegi serwisowe. Ciekawostka numer 3. Audi S3 Limousine to nie tylko zgrabny i zwinny samochód, ale także jest podatny na tuning. Dzięki odpowiedniemu programowi mocy możesz z łatwością osiągnąć od 370 do 400 koni, a jeśli zdecydujesz się na tuning Stage 2, to już aż 420 koni, wystarczy zainwestować w lepszy dolot oraz intercooler. Także myślę, że drzwi do większej mocy stoją otworem. Dodatkowo Audi przyspiesza od 0 do 100 w 4,5 sekundy. Myślę, że to jest naprawdę bardzo szybko jak na ten segment samochodu. Audi S3 Limousine z 2016 roku to połączenie elegancji i sportowego charakteru. Agresywny design nadwozia i luksusowe wnętrze sprawią, że każda podróż staje się wyjątkowym doświadczeniem. Skrzynia S-Tronic dwusprzęgłowa zapewnia dynamiczną jazdę, a dołączony Haldex piątej generacji sprawia, że trakcja i stabilność są na najwyższym poziomie. Dzięki temu będziecie mogli pobawić się zarówno na torze, jak i na parkingu bezpiecznie. Grzesiu przekazał mi, że auto wybacza błędy, także można cieszyć się i bawić samochodem tak naprawdę w każdych warunkach.
Nie jestem fanem Audi, muszę to zaznaczyć, natomiast motoryzacja moim zdaniem ma łączyć, a nie dzielić, także myślę, że każdy samochód, każdą markę chciałbym stestować, zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak to będzie się prezentowało. Dobra, koniec tych ciekawostek, tego krótkiego opisu. Przejdziemy sobie teraz do obejrzenia auta z zewnątrz. Chciałbym, żeby te materiały nie były jakoś specjalnie długie. Chciałbym Wam właśnie tak w takim formacie, tak, czyli szybki opis, jakaś ciekawostka, przechodzimy do obejrzenia samochodu z zewnątrz, w środku, przejedziemy się nim chwilę, zobaczymy, jak się trzyma drogi, jak skręca, jakie ma przyspieszenie i hamulce oczywiście też. No i tak naprawdę to tyle. Możemy sobie zacząć od tego, jak auto prezentuje się z zewnątrz. Mamy tutaj piękny, ciemno-szary kolor. Taki też Grzesiu zaznaczył mi, że ma kolor w swoim samochodzie. Też Audi S3, także pozdrawiamy też Audi S3 Grzesia. No dobra, jak to tutaj wygląda? Full LEDowe światła mamy z przodu i z tyłu, także widoczność na najwyższym poziomie, nawet w Assetto Corsie myślę. Cztery wydechy oczywiście muszą być. Możemy sobie zrobić sound checka już, jak jesteśmy tutaj z tyłu. Całkiem przyjemnie brzmi, mi się podoba. Co mogę jeszcze Wam powiedzieć o tym aucie? Wiecie co, nie będę chyba się na nim jakoś specjalnie skupiał. Chciałbym Wam pokazać, jak on modelowo wygląda, jak on jest zrobiony. Widzimy, że on jest dosyć mocno, dosyć fajnie dopracowany, a jak na mod do Assetto Corsy. Pamiętajcie, ile ta gra też ma lat. A wszystko fajnie widać, mam tutaj dodane, widzę, w kolorze innym niż powinno być listwy LEDowe. Wygląda to nawet fajnie, myślę, że przy ciemnym lakierze byłoby jeszcze lepiej. Mamy ładne felgi, dosyć szczegółowe. Zaraz sobie zobaczymy, jak ten samochód wygląda w środku. Fajnie on brzmi, to na pewno. Jak na dwulitrówkę, bardzo fajnie. Dobra, przejdźmy sobie do tego, co jest w środku. A w środku prezentuje się to w ten sposób. Bardzo mi się podoba, jeżeli chodzi o Audi. Bardzo mi się podoba ta ścięta kierownica u dołu. No, jeździłem bardzo wygodnie, polecam. <laughs> Myślę, że Grzesiu też poleca. Nie no, ogólnie bardzo ładny środek, nic dodać, nic ująć. Pewnie nagłośnienie Bose, które uwielbiam w Audi, ponieważ ma bardzo fajny basik. Nie każdy to lubi, ale ja akurat lubię. No i co? Fajnie mamy wykończony. Tutaj, tak jak wspomniałem wcześniej, jest Szklany dach. No, powiedzmy dach panoramiczny. A to już za dużo nie mamy, nie jest to jakoś specjalnie dobrze zrobione, ale tutaj widzimy też napis S-Tronic, czyli wszystko nam się zgadza. Dwusprzęgłowa skrzynia biegów. Też mamy napisane S-Tronic, wszystko nam się zgadza. Pakiet widzę dla palących, mamy też klimatyzację. A no i tak się prezentuje samochód. Dobra, może przejdźmy sobie teraz do testu autka na drodze. Zobaczymy, jak to wygląda. Zapraszam. Jedyneczkę mamy wpiętą. Kierownica dosyć luźno chodzi. Ja testuję akurat to Audi na Logitechu G25. Także jeżeli ktoś też ma G25, myślę, że będzie miał podobne odczucia z jazdy. Force feedback mam ustawiony na 110%. O, dosyć luźno się prowadzi. Zobaczymy, czy trzyma się tak, jak powinno się trzymać. Dosyć czuły jest. Nie wiem, czy tak powinno być. Wydaje mi się, że nie. Czy to jest kwestia modelu, czy samego samochodu, nie wiem. Testuję Wam po prostu to, co mam. Mamy to charakterystyczne pierdnięcie przy zmianie biegów, natomiast nie jest ono jakoś specjalnie słyszalne. Ale jest. To najbardziej chyba uwielbiam w tych samochodach. Zobaczymy sobie, jak przyspiesza. Ciach. No, uwierzyłbym, że ma 4,5 sekund do setki. Całkiem fajnie to jedzie. Natomiast nie trzyma się to tak, jakbym chciał, żeby się trzymało. Może być to kwestia drogi, może być to kwestia samego modelu. Więcej modelu tego samochodu nie znalazłem do pobrania, to był jedyny tak naprawdę. Oho! No i właśnie o tym mówiłem. Dobra, mieliśmy kraksę, tak jak właśnie mówiłem wcześniej. Na tej mapie przynajmniej nie jest to zbyt, zbyt trafny samochód. Zobaczymy sobie zaraz, jak on się sprawuje jeszcze przy niższych prędkościach. Przejedziemy się nim tak, jakbyśmy jeździli po prostu sobie normalnie. O, szutrowa droga, bang bang. O nie.
No nie nadaje się, przynajmniej nie wiem, możliwe, że ta mapa jest po prostu tak zrobiona, że ten samochód na niej źle po prostu działa. No to jest Assetto Corsa, to są mody tworzone przez ludzi, też trzeba wybaczyć, także nie mam z tym problemu. Ogólnie auto, żeby się przejechać, fajne, czy wziąłbym je do wyścigu, zaraz zobaczymy, wejdziemy sobie na Nordschleife, bo na tej mapie akurat nie jest zbyt stabilne, nie podoba mi się to za bardzo. Ale to jest moja sugestywna opinia, będzie link w komentarzu do pobrania tego samochodu oraz mapy, będziecie mogli sami przetestować. To są moje ogólne pierwsze wrażenia, zobaczymy, do ilu nam się uda. O, już nie zobaczymy. Dobra, zmieniliśmy sobie tor na Nordschleife, żeby sprawdzić tego wariata na torze. Zobaczymy, co potrafi i czy to było zależne tylko i wyłącznie od mapy, czy model jest po prostu delikatnie skopsany. Trakcję, wszystko mamy, kontrolki, wszystkie mamy powłączone na maksa. Zaraz sobie zobaczymy, jak to się zachowuje na torze. Myślę, że będzie lepiej, no zobaczymy. Wszystko kwestia ustawień, podejrzewam. Lecimy sobie. Od razu możemy posłuchać, jak ten samochód brzmi w trakcie jazdy. O! To o czym mówiłem. Też nie jestem super kierowcą. Natomiast no sami widzicie, jak autko się zachowuje. Wydaje mi się, że na żywo o wiele lepiej to się prowadzi i nie musiałbym tak hamować tak jak teraz. Nie trzyma się to jakoś super. O, rozwaliłem auto. <laughs> Nice. To już wiecie, jak szybko rozwalić silnik. <laughs> Ale nie bierze oleju. Nie będę się tutaj bawił w jakiegoś profesjonalnego youtubera, bo nim nie jestem. Sprawdzam furę, mówię wam, czy jest ok i wrzucam. Tak przy okazji, mam też swój serwer, na który możecie dołączyć, też dodaję link w opisie. Czasami będą organizowane też zawody, przykładowo GT3, ale nie tylko. Chcę, żeby były też tam zawody organizowane, przykładowo Nordschleife i samymi suwami, tak? Będą do wyboru 3-4 suwy i wszyscy będą się ścigali suwami. Tak, żeby każdy miał też szansę, żeby to nie były oczywiste auta, żeby były to też auta, że tak powiem, cywilne, a nie tylko jakoś super porobione, tak? Więc myślę, że fajna inicjatywa, będzie można się pobawić.
Już niedługo startuje pierwszy wyścig. Także zachęcam do obserwacji tego kanału, subskrybowania oraz zostawienia dzwoneczka, żeby być po prostu na bieżąco. Również podam w opisie link do moich sociali, czyli TikToka, głównie TikToka, bo tam wstawiam najwięcej materiału i tam też często robimy sobie live'y i jeździmy razem z chłopakami. Mamy też Discorda, który ma ponad 115 osób już zweryfikowanych, także każdy może sobie wbić na kanał przykładowo Upalanie i polatać sobie z chłopakami lub też ze mną. Także serdecznie zapraszam, link będzie do wszystkiego w opisie. No jak widzicie, da się jechać. Nie jest może jakoś najgorzej, ale już wiem, że to nie zależało od mapy, tylko od samego modelu, jak jest stworzony. Model ten pobierałem ze strony Assetto World. Tu wiadomo, że więcej niż 8 dyszek nie można lecieć. Ale samo to, zobaczcie. Nie, nie nadaje się. Mam nadzieję, że w realu jest lepiej. No ale przy 80 na godzinę powiem wam szczerze, że 6 dych. No to ewidentnie już. No dobra, damy mu szansę. Przejedźmy się, zobaczmy, posłuchajmy chwilę pięknego dwulitrowego silnika generującego 310 koni. Strasznie dużo. O, o, o! Już przy hamowaniu wiecie, co się dzieje. Nie wiem, czy wyratuje. No. No, w Assetto Corsie to on błędów nie wybacza. O tak wam powiem. Może na żywo tak, ale w Assetto Corsie nie bardzo. Trzeba bardzo uważać z gazem. Trzeba zaznaczyć, że to jest seryjny samochód bez żadnych modyfikacji, tak? Czyli 310 koni i ogień na tłoki, nie? Ten samochód nie ma po prostu gripu, no. Nie ma gripu, ciężko się tym jedzie na Nordschleife.
Czy mogę polecić to autko? Szczerze mówiąc, nie. Tak jak pobierzecie i sobie włączycie, ja nic nie zmieniałem, więc to jest bezpośrednia opinia od razu po wgraniu tego moda. Więc jeżeli tak ktoś miałby grać, no to nie za bardzo polecam, przynajmniej na kierownicy Logitech G25, no i modzie tym, który ja mam ustawiony. Auto wyglądowo bardzo mi się podoba, jest naprawdę fajne, fajnie brzmi. Natomiast do Assetto Corsy, do jakichś wyścigów czy na serwer, może żeby sobie zrobić jakąś objazdówkę czy coś, to tak, ale to wszystko. No, do wyścigów bym tego auta nie wziął. Jest dużo lepszych samochodów, którymi o wiele lepiej się jeździ. Fajnie pyrka przy zmianie biegów w górę, także to też na plus, ale reszta, jeżeli chodzi o prowadzenie, jest kiepsko. Moja ocena tego moda od 0 do 10, to mogę powiedzieć taka mocna czwóreczka. Mocna czwóreczka za to, jak auto jest wykonane, natomiast właściwości jezdne, no i to, jak jest wykonane w środku, to już jest gorzej. Dźwięk jest ok. Mógłby być trochę bardziej wyrazisty, wiem, że na żywo brzmi o wiele lepiej. Ale powiedzmy, że jest ok, mocna czwórka ode mnie. Jeżeli przetestowaliście już tego moda, zapraszam do opinii w komentarzach. Dobra kochani, myślę, że możemy kończyć ten materiał. To co mogłem, to zrobiłem. Przedstawiłem wam Audi S3 z 2016 roku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że pobierzecie sobie też tego moda, sprawdzicie sobie, jak to u was śmiga. No u mnie, tak jak mówię, moja ocena to jest 4 na 10, taka mocna czwóreczka za to, jak ogólnie auto się prezentuje. Natomiast to, jak się nim jeździ, no to pozostawia wiele do życzenia, przynajmniej jak dla mnie i jak na to, ile modów testowałem samochodowych do Assetto Corsy. Natomiast chciałbym Was poinformować o tym, że może Wam się różnić jazda tym samochodem. Dużo zależy na pewno od tego, jakie ustawienia sobie wybierzecie i na jakiej kierownicy gracie. Jeżeli chodzi o Logitecha G25, jest to kierownica dla mnie bardzo fajna, dostosowuje się do auta tak, jak to chciał producent, powiedzmy. Także jeżeli chodzi o ten samochód, nie ma dla mnie totalnie gripu. Jest mega śliski, ciężko się to prowadzi, przyspiesza fajnie, to na pewno na plus. Wyglądowo jest ok. Jeżeli chodzi o wydech, o akustykę, o to, jak słychać samochód, też jest ok. Mogłoby być lepiej, ale nie jest najgorzej.
No i co mogę więcej powiedzieć? Zachęcam Was do oglądania dalszych odcinków, do obejrzenia pierwszego odcinka z BMW M4, bo tam też się trochę działo. Może ten odcinek jest taki trochę nudniejszy, natomiast ja też nie jestem fanem Audi. Chciałem po prostu zobaczyć, sprawdzić, jak ktoś przyłożył się do zrobienia tego moda. Na prośbę oczywiście Grzesia, którego jeszcze raz serdecznie pozdrawiam. Co mogę więcej powiedzieć? Zachęcam do subskrypcji oraz zostawienia dzwoneczka oraz oczywiście komentarzy i oceny waszej tego moda, którego Wam oczywiście w opisie także wkleję. Będziecie mogli go sobie pobrać, wkleić do Assetto Corsa i sami sprawdzić, jak ten samochód Wam się użytkuje. Zachęcam także do odwiedzenia mojego TikToka, do którego link załączę także w opisie. Tam często robię też live'y, na których możemy razem wspólnie sobie pograć, a także do dołączenia do mojego community na Discordzie, 3M Community, do tego też dam link. Zawsze można sobie wbić tam na kanał Upalanie, gdzie zazwyczaj ktoś gra i polatać sobie razem. Mamy miłą, przyjazną atmosferę, każdy sobie nawzajem pomaga, także myślę, że to jest fajna inicjatywa dla ludzi, którzy przykładowo nie mają z kim jeździć. Tak jak było też w moim przypadku, nikt ze znajomych nie miał po prostu kierownicy ani tej gry. Także serdecznie zapraszam. Myślę, że z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, siema.